Hej, witajcie czaty, z tej strony Gaborek, ja nazywam się Gaborek i gramy sobie Zero Item Challenge. Dostałem nominację od Jakubauke, jestem ciekaw, czy to wyjdzie. Ja osobiście zakładam, że nie wyjdzie, ale spróbujemy. Jest to oczywiście nagrywane na streamie, czat się wita i zobaczymy, jak to będzie. Bawmy się. Jeszcze tak szybko sobie wejdę na kanał Jakubauke, bo ja może tam jakieś pominąłem rzeczy w tym challenge'u, bo tam zawsze zasady mówił jakieś. Gdzie to jest? Nie, nie ma. No to sobie bawimy się tak. To jest Zero Item Challenge, dobra, to wyrzucamy wszystko i lecimy. A, to po co ja tu idę? Jezu, ale to wiecie, na czym będzie polegał ten challenge? Jest mniej osób, więc może Pinat się nie zrespi. To będzie taka patologia. Mam jeden pomysł na ten challenge. Mieć nadzieję, że się mrugacz nie zrespił i skitrać się u mrugacza. Tak permanentnie. Tylko tu jest chyba dodatkowa zasada, że mnie nie mogą eskortować. Nie wiem, czy Jakubałka jest na streamie. Tam chyba była zasada. Nie można, nie wiem, nie pamiętam. Chyba tak było albo tak nie było. Nie no. Ja potrzebuję mrugacza, to jest mój plan na tą grę. Będę się kisić do mrugacza, do dekontaminacji. I zobacz, o, jest i on, dobra. O, wy też Zero Item Challenge robicie? Super, ale powiem ci, że tam są podmioty SCP.
Ja robię full item. Chodź, robimy ruletkę.
Tak. Co wy robicie tutaj?
Robimy ruletkę.
Chłopco, Kinder Niespodzianka montuje.
Tak jak wczoraj, robimy ruletkę i po prostu wyrzucamy, o, robimy. I zawsze wychodzimy na plus z tego.
<laughs>
O, heroina. Tutaj fajne rzeczy.
Ja nie mogę tego podnieść niestety. O, kolega idzie.
O, gdzie masz? O, witam.
Czy to jest Grzesiu Gazownik? Tak, to jest on. Ja pierdzielę, no. Co za facet. No będziemy się tak bawić. Nie, nie będziemy się tak bawić. Ale frajerskie zachowanie. Chyba, bo... O, siema. To jest konkretna reakcja na ten typ zachowania. Wiesz to, jak ja mam 60 HP, to przeżyję? W sumie jakbym mnie tepnął, to bym miał ułatwioną drogę. Dobra, dawaj, Malina.
Czekaj, jestem twoją tarczą.
Dobra, uznajmy, że może mi pomógł. Tyle. Pierwsze podejście, żyg.
Wormziak zrobił One Item Challenge. Gabor też za niedługo zrobi. I
Bez podniesienia, najtrudniejsze jest to. No właśnie, nie można być eskortowanym. No właśnie. Czekajcie.
Ale...
Gabor, przekaz trochę swoich mądrości.
Moją mądrością jest fokusowanie się na mnie w środku rundy, kiedy robię challenge.
O, to dobrze, tak, tak.
Nie mogą cię eskortować, możesz uciec za kimś, ale bez eskorty. A, na takiej zasadzie. Czekaj, za kimś, ale bez... Ale bo wiesz, bo stary, bo tu w opisie napisałeś, że ja nie mogę być na przykład eskortowanym klasą D przez ochroniarzy, a przez Chaosy mogę? I naukowcem mówię, że też naukowcem, znaczy pisałeś, że naukowcem nie mogę być eskortowanym poprzez Chaos Insurgency, ale na przykład z ochroną mogę? Dobra.
Naukowiec nie może być eskortowany przez ochronę, klasa D nie może być eskortowana przez kierowcę, na tak aby zapobiec przyjmowaniu specjalnie ma eskorty. A, no to napisałeś tylko jedną opcję pod odcinkiem, ale no dobra, to jest twój challenge, to w sumie okej, to mogę lecieć na coś takiego. Dobra, idziemy metoda na Jakubałkę, czyli trzymamy się z naszymi kumplami, here, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, dobra, tak, Grzesiu. Grzesiu, dobrze.
O, koks.
Tak, Grzesiu. Grzesiu clever, clever chłop. To się nie podlicza pod eskorta? Nie, Jakubałka tak zrobił i mu się nie podliczyło, więc to jest jego challenge, więc w sumie so good.
O.
O, orzech! Orzech! Prawdziwy orzech! Zniku też! Tak, już widzę fokus na mnie, a jednak nie jest fokus na mnie.
Ej, ho. Stary psajo ma.
Biegnij, biegnij, biegnij!
Palał z tego streama, to zdają się.
No tu mamy śpiewaka, to ja tu zostanę.
O, cześć, szefie.
Siema, siema szefunciu, trzeba kartę.
Ty, patrz, co mam, szefie.
O, szefie, dobrze, że jesteśmy oboje szefami.
<laughs> Patrz, co mam.
Serio ten, co miał piątkę, uciekł? To jaki?
Zwinieć głowy w tej grze jest tak tragiczna. Dychaj, nobie.
Ale to tragiczne.
O, poszło z buta. Co robimy?
Chcesz itemy, tam leżą, wiesz?
Panowie, bo nas będzie trzech.
Nie, nie mogę podnieść, wiesz? O!
A, no da.
Cóż, chyba nie żyjemy, panowie. Mi się
Ej, wow, to ten, what a pro player!
Dobra.
O, idzie ochrona.
Możesz to otworzyć, szefie?
Nie, to nie ja, nie znam typa. Dobra, przygotuj się, schowaj ten pistolet, bo ochrona idzie, ochrona idzie.
Chodź tu, proszę. No, jakbym nie wiedział.
Nie no, wiesz pewnie, bo ty mądry chłopak jesteś.
Przecież to są noby. Przecież ta gra jest dla nowa.
No ja mam nadzieję! Tak, kozakiem jesteś, wiesz, że oni tu są. O.
Ale przypomnę ci, że oni nie potrafią grać. Właśnie robią coś innego.
No nie no, ja wierzę w twoje umiejętności, ale wiesz, strachuwa trochę. O, idzie tu. Chyba, czy nie idzie? Nie, nie idzie. Wystrzelasz ich jak kaczki?
Oni, no, mam 4 ammo. Nic im nie zrobię. Cześć.
Nie polecam tam iść.
O, cześć, szefie.
O, cześć.
Co tam było? O, tutaj też jest mrugacz, więc klikaj od razu. Albo nie ma jednak. Co tam było?
Masz kartę?
Nie, nie mam nic. Ja jestem zero item challenge robię, byku.
A. No wiem, zapomniałem. A no.
Bo jest bad idea. O kurde. No jest problem generalnie. Jest problem. Jest problem w opór. Bo tam był plaga. <laughs> Ale śmiesznie. No i dupa. O, jeszcze lepiej jest.
Te, ale... A, mrugacz jeszcze tu był, no to tyle.
To z jakim
Ale było blisko. Uznam, że było blisko. Gdybym troszeczkę bardziej się spasował czasowo z checkpointem, to byłbym już w entrance'ie, a w entrance'ie...
Nie, nie leć
Nic. Nic nie byłoby w entrance'ie. Po trzecie podejście, może tym razem się uda. Trzeba z kumplami siedzieć. Trzeba, wiecie, with kumpels. Jak z kumplami będziemy, to będzie łatwiej.
O, chodź szefie, chodź.
Szefunciu! Szefie, tam jest ulepszarka, to jest ulepszarka.
Gdzie? Jezus, on poszedł, jestem w szoku.
No, bo ja mam retoryka 100 na skillu na Perkusa wziąłem. A jednak nie poszedł.
No, chodź tu, szefie, no nie gadaj.
No to... <laughs> Szefie, ho!
Chodź.
Tu jest ta ulepszara. Kartę sobie ulepszysz.
Chodź, proszę cię. Już co, bo nas... Ja pierdolę.
<laughs> Co się stało? On nas zamknął?
Zamknął nas.
Nie no, głupoty gadasz, on tu jest chyba.
Nie ma szefie, to jest jakiś inny troll.
A.
Nie ma go tutaj. Mówiłem, że on stąd wyszedł.
No to, ale dobra, tu ktoś przyjdzie, to jest ulepszarka, to zawsze ktoś przychodzi.
Da, bez kitu ktoś tu przyjdzie.
SCP-ki chyba. Szefunciu, mamy tu pizzę, 100% legit, no scam.
Screena z idolem zrobisz.
O, kozacko. Podpisuję profil dla tych, którzy otworzą. <laughs>
Tak nie działa, nie, musisz inaczej. Słuchajcie, idol wam podpisze profil na tym, działa powie. Chodźcie.
Tak, twój nowy... O nie!
Działa.
O, dobra, to oni jednak. Nie, no nie gadaj, że oni nas znowu zamknęli.
Gabor, stój w miejscu, zdjęcie ci zrobię.
Dobra, dawaj, dawaj selfiaka z idolem. Szefie! O LOL! LOL! Chłopca MVP zarąbał! Wow! Gość co play of the game zarąbał. Kumpel, szefie! Jezu, Frytson, mój nowy idol.
On mi ukradł kartę, Hunta ma bambu.
No bez kitu.
<laughs> Gość ma hanta. Boże, mój nowy idol.
<laughs>
No hej, no ta! Pff, ja bym nie wszedł!
No, byłbyś do tego zdolny.
No w sumie to się zgodzę.
Goni przy okazji.
O, weird. O, cholera! No, mogłem się tego spodziewać. Nie no, oni chyba kumple są, co nie? Why are you doing this to me? O, siema kumple, przyprowadziłem wam kolegę.
Cóż, jak chcesz, to możesz nawet teraz je otworzyć. Ja sobie po prostu tutaj się przekradnę.
Ale fra... <laughs> Pepega.
Masz jeszcze jedną możliwość wejścia.
Ale gość się tu zamkniesz się tu. Przecież go zamknę. <laughs> Co za... Ale fokus, przecież on się zamknie tutaj.
Słabo, że mogę wziąć kartę.
O, jestem najlepszą rangą we wszechświecie na ten challenge. Klasa D i humor popsuty.
Jak jest mrugacz, to jesteśmy.
A to, no to nie wiem, chłopiec nowym, zobaczysz.
O, dupa, gówno. To te RNG układą. Kto girę złamał już? Dziękuję gorąco za 100, surprise! Jezus, nie zauważyłem, ale już widzę. Więc hello everyone, everyone, hello. I dziękuję potężnie za wbicie.
Ej, kozakami jesteśmy. O, umieram, Here. Ty jesteś świadom, co ty na nas... No, umarłem. Ale coś czuję, że ten challenge się nie uda totalnie. Coś czuję, że ten challenge się może potężnie nie udać. Znaczy, chciałbym, żeby się udał, ale może się nie udać. <laughs> Kurde, ciężki. Nawet jak się próbuje fartem walnąć, to nie idzie. Trochę opóźniony, ale to ja już się przyzwyczaiłem. Elo. Elo. Elo.
Ej, Gabor, takie małe pytanie.
No.
Pozdrawisz Jakubałkę?
Pozdrawiam Jakubałkę.
Może ktoś otworzyć, proszę. Słyszę mrugacza, proszę.
Gabor, nie otwieraj, bo...
Proszę, panowie, proszę.
No ja nie mam karty, o! O, ile ekipiarzy! Macie jakieś memy? O, umierają ludzie.
Pozdrawiam światłowód UPC, oddaję.
O, UPC to widzę w Huberta stylu jest. Ale tam jest mruga, ale dobra, bawmy się.
Klikaj to!
Te, coś tu jedzie. O, Morph Friends. Oż ty w dupę jeża! Ale chłop zrobił slajda na łeb!
Dobra, bo zostali ograni, dobra, chodź, zostali ograni.
Masz kartę jakąkolwiek?
Oczywiście, że nie mam nic.
No to znajdź se tu, bo tu jest gdzieś.
Tu jest, przecież wiem. Nie no, tryhardy oglądały poradnik, wiedzą, że tu jest karta.
<laughs> O, mamy kolegę nowego.
No to tu, chodź.
Przecież to jest guard, guard nic nie da.
Jak nam nic nie da?
Co nam da guard?
Wrócimy się do lighta, po co? Nie mam nic Nie, no też tej karty nie ma.
No ale tam będą potwory.
Nie, idę stąd.
Ta, już coś to był, bo włączył Warheada.
Innego?
O nie.
O, więcej kumpli.
Ty masz kartę, szefie.
O, szefie, szefie, chodź, tego ominiemy, on jest frajer.
Nie.
Oj. A, przeszedł!
Jak się czujesz, Gaborowaty?
Chujowo. Dobra, lecimy.
Dobra, pokrzem, dobry start.
Witaj, obywatelu.
Siema, Gabor.
Możesz mi oddać głos na Twitchu?
<laughs> No ale to chyba za chwilę ci się sam odda.
3, więc...
O nie, ja już wiem, co on będzie robić. Nie no jest, przyszedł, kurna. Niszczyciel dobrej zabawy!
Panowie, mam plan.
Ja mam
Idę pierwszy.
Potrzebuję trzy osoby. Mam kartę ochroniarza.
Uciekamy stąd.
Tutaj, panowie, tu jest exit, exit, exit! Tak, kto ma tą kartę śmieszną? Nie, nie, nie mówcie, że nikt nie ma karty. Ale pepega. Ej, kozaki! Kozaki! Jakie kozaki?
Blokuję drzwi, uwaga, o, poszedł sobie.
No nie rusz.
No dobra, uciekajcie.
Ej, tu, byku, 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 byku. Jaką masz kartę?
Karty.
Dobra, chuj! Chaosy się zrespią. A nie mogę chaosami uciec! To się zestram na łeb.
Czekaj, chodź.
Tam są przeciwniki. O, jest tam Łazarz, nie idź tam.
Gówno, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Trzeba go ograć.
Te Magby to dobra morda jest.
Nieprawda, to Frank.
To jest gość dobry. A, dobra, jednak chuj. Nie no, kocham cię, Magby.
Frajer.
Dobra, arrivederci. Kitraj bajarkę, gościu.
On nas nie widział.
Nie, mnie nie.
Ja pierdzielę. Nie biegaj, kurwa dzieciaku.
I bo Jakubaka jest ten nearby.
Jezus Maria, w dupę to.
SCP, go!
Cóż, chyba nie, a nie mam latarkę, bo tak.
O kurwa, świeć na niego, świeć na niego, świeć na niego!
Świeć na niego.
No i chuj, poświecił. Jezus, trzeci raz było blisko, jak nigdy więcej nie było blisko.
Było blisko.
Jeszcze kajosy się respiły, kumasz? Jeszcze kajosy się respiły. No weź jakubałkę.
No niestety, ale...
Takich jak ty. A przypomnieć ci, kto przejebał 1 na 1? <laughs> A przypomnieć ci? <laughs> Koniec. Koniec! Boże święty, co to było? Jak będą nominacje, to nie wiem, kogo mogę nominować. Trzy nominacje, to nominuję Morizeta, Skurcza i Amongo. Więc takie są trzy nominacje. Mam nadzieję, że wam się podobało. Linki wszystkie w opisie. Gabor to był. Twitch TV też Gaborowaty, było nagrywane od 20, od 15 do 22.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like